Cześć, witajcie wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj przedstawię wam moje nagrody za Elite jeden Fut Champions, jak i paczki za sto dwadzieścia pięć tysięcy i nie tylko. Trafiłem kilka totsów, było kilka walkoutów, naprawdę również były bardzo dobre player picki, także zapraszam serdecznie. Jeżeli ten odcinek wam się spodoba, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, jak i subskrypcję, e, wspieracie rozwój mojego kanału, także dziękuję wam bardzo. Także teraz nie pozostaje mi nic innego, niż życzyć wam miłego oglądania. Player picki za Elite jeden. No zobaczymy. Mam nadzieję, że coś uda się trafić. Musi. No dobra. To lecimy z tymi player pickami. Niech to będzie dobry przedsmak za tym, przed tymi paczkami. Dobra, to lecimy z pierwszym. Riyad Mahrez może na starcik. Gaja, okej. Gaja też może być. <laughs> Nie jest to najwyższy over, ale Gaję jako tako szanuję, może być. Dobra, to lecimy standardowo z ostatnim, od końca bierzemy. Jeden z pięciu. Zobaczmy, co to będzie. O, okej, Delani. Nie wiem, jak to się czyta dokładnie. Delani, Delaney. Generalnie to jest w gangu Gullita. dziewięćdziesiąt siedem wytrzymałości. To nie jest ważne. Ważny jest overall, osiemdziesiąt sześć. Jak najbardziej, jak najbardziej okej. Jestem zadowolony. Dobra, no to ostatni. Jakiś Riyad Mahrez. Już raz go trafiłem, czerwonego w tym roku. Ale to było dawno. Także przydałby się jeszcze jeden, taki fioletowy. Luis Alberto, o, okej, osiemdziesiąt sześć, dwa razy. Jak najbardziej. Okej, jak na tą drużynę tygodnia to dobry przedsmak przed niesamowitymi paczkami. Także możemy pomału zaczynać z tymi paczkami. Zacznijmy oczywiście od mega paczek. Te paczki nie są jakieś wybitne, ale jak najbardziej tocy też mogą być. No, niekoniecznie w pierwszej, ale w drugiej. Ale w drugiej tak. <laughs> Lozano? Nie, Korona. Okej, okej, Korona. Koronę będę miał na głowie po tym pack openingu. Kiedy twarz pokażesz? Ja nie mam twarzy niestety. To tutaj już by mogło coś dać. Okej. Tak. osiem dwa chociaż. Milik. Panowie. Idziemy do przodu. Cały czas się rozwijamy. <laughs> Coraz lepiej. <laughs> Dobra. Lecimy z tymi paczkami, moi drodzy. Witam bardzo serdecznie. Jestem Błachu. Możecie zostawić subskrypcję. A tymczasem przechodzimy do pierwszej paczki za sto tysięcy monet. Zobaczmy, co będzie w środku.
Jest walkout, no? Hmm? Nie ma niebieskiej, no. Zostałem oszukany. To będzie Thiago, tak? Tak, okej. osiemdziesiąt siedem. Thiago. Pierwszy walkout dzisiaj, jak najbardziej okej. W paczce za sto tysięcy monet. Coś jeszcze może być w środku. I Informikami League, panowie. Panowie, to jest kapitalny traf. Dobra, moi drodzy, lecimy z drugą paczką za sto tysięcy. Ostatnią paką za Elitę jeden. Zobaczymy, czy warto było grać te Fut Champions, czy jednak nie do końca. O, jednak, jednak nie do końca. I będzie to... Mm-hmm. Carvajal osiemdziesiąt pięć. Okej, okej. Nadal zostajemy w Hiszpanii. Coś jeszcze? Martinez, panowie. Gorąco tu. Jak w Madrycie. W sumie to nie będę ukrywał, że te paczki... Niech tak będzie. No, to lecimy z pierwszą paczką z informami za Fut Champions. Może jakiś walkoucik przyjemny, warty plus pięćdziesiąt ka będzie bardzo dobrze. Zobaczmy, co będzie w środku. Jest walkout. O, nice, nice, to mi się podoba. osiem cztery plus i będzie to Belgia, napastnik. Batshuayi, <laughs> moi drodzy. To jest Michi. Michi Batshuayi. Nice. Hmm, kurde. Kozak. Jak na tą drużynę tygodnia to naprawdę przyjemnie. Jeszcze Gaitan, czyli dwa walkouty. Chociaż teraz nie będzie walkoutu, jest to niemożliwe. Ale dobra, zobaczmy. Jest dobra passa. Druga paczka i tymczasem ostatnia za zeszłotygodniowe Mistrzostwa F U T. No niestety. Było blisko. <laughs> Czechy, bramkarz Petr Czech w Stade Rennais. Kubek. osiemdziesiąt dwa, ok. Może być. Ok. Nie, tak serio to fajnie by było coś trafić, kurde no. Jakąś ikonę. <laughs> No dobra, zobaczmy. Paczki łącznej wartości dwieście pięćdziesiąt tysięcy leci właśnie w tym momencie pierwsza z nich. Zobaczmy, co będzie w środku. Jest walkout. Jest niebiesko! <laughs> Jest niebiesko, moi drodzy. Co to jest? Hmm?
To dzisiaj nie jest Premier League? <laughs> Halo? Dajcie mi Riyada Mahreza. Jeszcze Inform i Manolas. Nice, okej. Bo są dwie ligi. Nie no, to jest Mahrez. To jest Mahrez. Rozy. Lecimy z ostatnią paczką z tego genialnego pack openingu. Były dobre trafy, nie będę ukrywał. Takie jak Thiago. Dobra paczka z informami. Przed chwilą T O T S, Riyad Mahrez. Także nie jest najgorzej. I spieczętujmy to ostatnią dobrą paczką, która leci w tym momencie. Zobaczmy, co będzie w środku. Jest walkout, czy będzie niebiesko? Jest niebiesko, panowie. Czy to będzie ponownie Riyad Mahrez? Szewczenko. A, nie. O, o, właśnie, Niemca po kasku trafiliśmy.